Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku. Słuchajcie, tak dzisiaj chciałem wam powiedzieć, w sumie mam taką zagwozdkę, bo jakby, no pewnie jak wielu z was używam Facebooka. Jakby ja nienawidzę używać Facebooka na zasadzie tego ich najciekawsze zdarzenia, tego co proponowane i zawsze używałem tak, że po prostu klikałem obok aktualności i klikałem najnowsze. I po prostu od czterech, pięciu dni te najnowsze mi się zbugowały. Widzę posty, kurde, sprzed pięciu dni, wyświetlały mi się codziennie, wyświetla mi się nic na Facebooku. A teraz doszło do tego, że Facebook mi krzyczy, że nie masz nic na tablicy, dodaj znajomych, żeby coś ci się wyświetliło. Jestem taki wściekły, w sensie od po prostu jakoś kilku tygodni nastała mnie taka frustracja do Facebooka. Gdyby się tylko dało, mówię, rzucić tę aplikację w pizdu. E, rzeczywiście używam jej zawodowo, nie? Bo jakby używam Messengera do, do, do komunikacji w ramach, wiecie, pracy całej tej grupy mniej więcej i, i, i doprowadzenia między innymi fanpage'a, tak? I Instagrama jeszcze. Ale gdyby się dało tylko to rzucić w piździe, to tego Facebooka bym wypieprzył, jakby się tylko dało. Tak nie lubię tego Facebooka, że jest masakra. No męczę się z nim straszliwie ostatnio. Nie wiem, jeżeli ktoś wie, co z tym zrobić, to byłbym bardzo wdzięczny. Jeszcze miałem taki błąd przez chwilę, miałem przez kilka dni, że pisząc na Messengerze przesuwało mi kursor na sam początek i pisałeś jakieś zdanie i ci litery nagle skakiwały na samym początku. Tak wkurwiające jest ostatnio to, że... No masakra. Słuchajcie, rozgrzejmy się może dwanaście miesięcy w piętnaście sekund, co? Lecimy? Szybka rozgrzewka? Go. Styczeń. Eee... A, u. U, udało się. Uff. Average score to jest pięć. Wow. Dobra, szybka rozgrzewka była. Eee, to co? Co byście powiedzieli na przykład na... O, to sprawdzałem akurat, bo chciałem zobaczyć, co to będzie. O, go? Lecimy? Najdłuższe rzeki Polski? Chodźcie, zobaczymy. Wisła, Odra, Warta. Nice. Um, Noteć. Eee, co tam jest? Wieprz, Bug. Eee, opis jest taka długa? Nie wiedziałem. Um, I coś jeszcze wiem? <laughs> Nie ma Bystrzycy Lubelskiej? Mojej ulubionej rzeki? Kurde, ja się orientuję, jak ja mało rzek znam. Wisła, Odra, Warta, Bug. Noteć, Pilica, Wieprz. Pilicę kojarzę, bo jest niedaleko mnie. Wieprz kojarzę, bo tam było natarcie z Nadwieprza Piłsudskiego. To kojarzę. I tyle. <laughs> Jestem dupny w rzeki. Jezus Maria. Hańcza była, Boże. Narew San to mogę wiedzieć. A, Nysa. Wisłoka, Nysa Łużycka, Wkra, Bóbr, Łyna.
San widzę, że dużo ludzi wiedziało. W życiu bym na to nie wpadł. Jezus Maria, rzeki to jest też... Widzę, że nie najlepiej mi idą rzeki, ale tu znalazłem coś takiego jak quiz o Polsce. Co? Lecimy? Okej. Rzeczpospolita Polska? Dokładnie, stolica Warszawa. A, pytanie, z którego roku jest to quiz? No dobra, zobaczmy. Andrzej Duda? No oczywiście, że nie. Ehm, jak on się nazywał? Komoro... Komorowski? Nie. To z którego roku jest ten quiz? Co to za głupi... Czekajcie, z którego roku ten quiz może być? Strzelajmy. Andrz... Andrzej Duda. Nie. E, Komorowski jak miał na imię? Bolesław? Nie. Nie Władysław, nie Bolesław. To jaki mógł być premier? Eee... Ta strzelaj, kiedy oni ten quiz pisali, co? Dobra, najgłębsze jezioro to jest... Mamry? Największa liczba województw. szesnaście? osiemnaście? szesnaście, niepodległość. No co wy pierdolicie? Przecież odzyskaliśmy niepodległość w dziewięćset czternastym roku. Nie, gdzie... Kurwa, dobra, idiota. Domena internetowa kropka p l. Chrzest Polski. Nie było tego. Pierwsza konstytucja. Daty, super sprawa. Kurwa, no tysiąc siedemset, przecież to przed... tysiąc siedemset osiemdziesiąty, który to był, czy dziewięćdziesiąty? Przed insurekcją kościuszkowską to było. Insurekcja kościuszkowska wybuchła w obronie konstytucji. tysiąc siedemset osiemdziesiąty piąty, osiemdziesiąty szósty, osiemdziesiąty siódmy, osiemdziesiąty osiemdziesiąty, dziewięćdziesiąty, nie, dziewięćdziesiąty pierwszy, dziewięćdziesiąty. No przecież nie może być tak późno. Pierdolenie. Farba biało, czerwono. I co tu napisać teraz? Powierzchnia. trzydzieści siedem?
No to, o, może... Okej, to nam już coś mówi. To może nam powiedzieć, że może być... Kopacz to była... To wtedy było. I Komorowski to był Bronisław. Okej, to wtedy było to pisane. I wtedy marszałkiem Senatu był Siwy Niski, przeszedł z PiSu do nich. Był opozycjonista. Klimat e, umiarkowy. Nie Biebrzański, jaki jest? Czekajcie. A... Mm... Nie. Jak on się nazywał? Kozakiewicz. No nie, on nie był z tych. Boniek? Nie, siedemdziesiąty czwarty to ktoś inny musiał być. Lato? Yy, jedyny Polak w Formule jeden. Ostatni polski... Pytanie, kiedy to było? Bo ostatnim była teraz Legia Warszawa, ale przed Legią Warszawą był Widzew Łódź. Był ostatnio ten mistrz Polski w kolarstwie szosowym. Kto był polskim? To Jezu, ich było kilku. Był Pustelnik, był... Pełna data konstytucji. No to jest zero. No, nie wiem, jaki to jest format daty potrzebny. Tak mi się wydaje, że jest konstytucja nasza. Albo osiem, pięć, nigdy nie pamiętam. Kurwa, daty to jest naj, najgłupsza rzecz, jaka istnieje na świecie. W sensie, one do niczego nie są nam zupełnie potrzebne, jeżeli chodzi o rozumienie historii i doprowadzenia. Wystarczy, żeby wiedzieć, w jakim okresie miało miejsce dane zdarzenie i do czego one prowadziło. Daty nie są do niczego potrzebne. Ehm, konkretne. Pamiętam, że ktoś, jak powiedziałem, o daty nie są potrzebne. O tak, na pewno nie są potrzebne. Jesteś głupi. Ktoś mi napisał taki komentarz. Może nie głupi, ale...
No biały, czerwony, no kurwa, biało, czerwony. Jezus Maria. Jak się nazywa tam gdzieś żubrów, żubrówka, żubr. Augustów jest obok. Hajnówka jest obok. No, się, nie mam, powiem wam szczerze, siły do tego quizu. Jest irytujący, strasznie mnie denerwuje. Borusewicz. No, biało-czerwona, napisałem dokładnie to. siedemset dziewięćdziesiąt pierwszy. Trzeba było napisać Maja. Hańcza, przecież napisałem Hańcza. Białowieski Park Narodowy. Napisałem Białobrzeski, okej. Kukuczka, Kozakiewicz, napisałem Kozakiewicz, nie łapie, Michał Kwiatkowski. Drażniący był ten quiz bardzo, bardzo irytujący quiz. No nic, zdarza się. Zdarza się też czasami być gamoniem. Nie ukrywam, że jestem w sesji nagraniowej wczoraj. Jeżeli chcecie wiedzieć, dlaczego byłem dzisiaj zdenerwowany na nagraniu, to e, odpowiedź będzie we wczorajszym odcinku. E, jeżeli nie widzieliście go jeszcze, więc co, ja byłem Ignacy, byliście wy, a to, moi drodzy, był, no co, nasz quizik o Polsce. Trzymajcie się ciepło, cześć!